Dzień dobry kochani, witajcie w ten piękny majowy dzień. Dzisiaj świeci słońce, padał wcześniej deszczyk, a ja dzisiaj uśmiechnięta, bo przyszło moje zamówienie z Hebe i chciałam je Wam pokazać. Zapraszam do oglądania. Paragonik i fakturkę dotyczącą zwrotu reklamacji sobie wyjmuję. A raczej nie mam w planie nic zwracać. Co mnie bardzo cieszy, dostałam trzy próbki i to jest zaskoczenie, bo ostatnio jak zamawiałam mm, właśnie rzeczy z, z Hebe, wyjmę sobie od razu tą yy, folię, to nie dostawałam żadnych próbek i dostałam próbki tylko przy pierwszym, mm, przy pierwszym zamówieniu, a tutaj mam trzy próbki wygładzającego kremu nawilżającego. Nie mam pojęcia, dlaczego wydaje mi się, że ta jest pusta. Albo jest jej po prostu tak mało. Tu jest bardziej naładowana i ta też. Będę testować. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt osiem składników, procent składników pochodzenia naturalnego. Wiek od dwudziestu pięciu lat, więc ja już się powoli zaliczam, niestety. Albo stety, nie jest to produkt wegański, bo nie ma oznaczenia wegan. A nie, przepraszam. Przepraszam, tutaj ma oznaczenie.
Z polecenia pani Ewy z bloga i kanału na Instagramie Happy Rabbit Blog kupiłam właśnie taką ochronną emulsję Lirene pięćdziesiąt plus z S P F-em pięćdziesiąt.
Mój błąd.
Ona jest do skóry wrażliwej, wodoodporna. Ja zamierzam w tym roku używać kremów z filtrem, ponieważ stosuję pielęgnację kwasami i dotychczasowy krem również z jakimś tam filtrem, ale nie powiem Wam dokładnie jakim, jest dla mnie za słaby. Kolejną rzeczą do testowania jest Bielenda Coconut Oil, krem do rąk nawilżający i jest to pięćdziesiąt mililitrów takiego kremu właśnie. Również jest to krem wegański. Otwieramy. Troszeczkę sobie wezmę na palec. Taki przyjemny krem, powiedziałabym. Średnio gęsty. Czuć przyjemnie właśnie ten kokos. I też ten kokos nie, nie pachnie tak obrzydliwie jak na przykład w kremie z Oriflame, którego po prostu nie dało się wąchać. Może też otworzę tą, odży- tą odżywkę. Tak, nie odżywkę, a emulsję. Mój język dzisiaj nie współpracuje, za co bardzo przepraszam. Ale jest koniec miesiąca i tak mam. Emulsja jest dosyć rzadka, powiedziałabym.
Pachnie przyjemnie, widzicie, już praktycznie nie widać jej. Także będę testować na skórze. A tymczasem znalazłam z firmy Cruelty Free maszynki do golenia. Jest to Bielenda. Trzy ostrza mamy. I jest to dla mnie o tyle korzystny wybór, że właśnie jest to firma Cruelty Free. Wprawdzie nie jest to produkt wegański, ale często właśnie jak idę do jakiegośkolwiek sklepu, to no nie ma po prostu nietestowanych na zwierzętach maszynek do golenia. Ciężko je bardzo zdobyć, także cieszy mnie, że w Hebe mogę kupić coś takiego. Zamówiłam również moje ulubione dwa opakowania żelu po, po depilacji. Jest to produkt wegański. Bardzo dobrze mi się sprawdza. Ma dwie saszetki i właśnie ja używam jednej saszetki na obie nogi. I dzięki nich, dzięki tym właśnie y, saszetkom mam z głowy problem, że po prostu swędzą mnie nogi po goleniu, bo po prostu zawsze mnie swędziały, a potem wszystko jak ręką odjął. Jeszcze wykupiłam takie dwie rzeczy i tutaj mam szampon peelingujący Mint It Up i jest to szampon do włosów. Nigdy go nie miałam, więc też będę testować. I ostatnią rzeczą jest tutaj nawilżająca maska do twarzy z szampanem i złotem. I też jej nie miałam, ale chętnie przetestuję, bo lubię maseczki do twarzy. Kochani, w tym filmiku to wszystko. Jeśli Wam się podobało, oczywiście zostawiajcie łapki w górę i komentarze. Koniecznie piszcie mi właśnie, co Wam się sprawdziło z tych produktów, a co nie, jeżeli któryś mieliście. I do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa!